Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hero Zero. No, zaczniemy sobie zadanka nadzwyczajne. Mam dwa dostępne, tak? No. Hmm. To jedziemy. E, kupiłem sobie też multitasking, bo no, tań, dziewięć oponeczek, no. A nie będą mi się tu ten, nie będą, nie wiem, stały, leżały, cokolwiek. No. Dobra. Właśnie, muszę wam pokazać. Ym, no, come on. Dobra, przerwę to na chwilę. trzydzieści cztery treningi mam. Sobie tu robię, bo miałem chyba czterdzieści i coś, no ale to... Widzicie, do-, dzisiaj był update o ósmej. I tu mam jeszcze no, dużo do zrobienia tych treningów, do, do odebrania. Tu mam. Yy, na razie nie będę tego odbierał. No bo nie wiadomo, czy jeszcze te zrobię, no to na razie nie będę odbierał. No ale dobra, robimy te zadanka, bo, bo szkoda czasu. dwieście ósmy level planowałem dzisiaj wbić. No i chyba, chyba wbiję, chyba wbiję. No, dobra. Sobie ekspię tego towarzysza, żeby miał trzydziesty level. No, jeszcze tam chyba czterech czy pięciu towarzyszy mam do ekspienia, muszę wszystkich wyekspić. No trochę to potrwa, nie powiem. Na pewno to trochę potrwa. Dobra, jedziemy ostatnio tutaj i jeszcze jedno sobie zaraz zrobimy. Tylko chyba, że starczy mi tu miejsca. Dobra, to sprzedam to pierw T T. Yy... Dobra. Um, mhm. Nie wiem, czy słyszycie, ale mój sąsiad tam kosiarką kosi trawę. Mam nadzieję, że nie będzie tego słychać na odcinku, no ale no jak będzie, no to trudno. Ale wolałbym nie. No jeszcze wszystko pod wodą. Dobra. Ile tam brakuje? No teraz to jedno tu sobie zrobię i już mam dwieście osiem praktycznie. No. Okej. Dobra. Ile tam brakuje? siedemset dwa. No to trochę brakuje. A ile on w ogóle dostaje? No trochę tam dostaje po trzydzieści, dwadzieścia, tak.
To jest ile? No, tak trzydzieści, no. Dobra. Mm, może secik wpadnie na dziesiątym jakiś. O, rzutki, rzutki. Rzutki to się przydawają. O, dwie oponki mi y, dzisiaj poleciały z zadanek. No to fajnie. Dobra, i oby był teraz secik. Oby był secik i... No nie ma setu. No. Takie życie. No dobra, i już coś jeszcze mam? Nie, nie mam, dobra. Tu sobie tu selujemy. Tu dam, tu dam. Ym, sprzedajemy. Aha. Odkurzacz? O matko. Dobra. A nie, nie chcę. Ym, tu i tu nie chcę. A rzutki sobie włożę tu do pasa na amunicję. Chociaż tu nie wiem, czy to jest amunicja, no ale... Tu może zaatakujemy Su Dawida. Pozdrawiam. No, wygraliśmy. Yy, może Bojera też pozdrawiam. Okej. Okay. Liga. Yy, nikogo raczej nie zaatakuję. No dobra. Tu sobie dam ten w kondycję. No i robię te treny. No i tu misję. Zadanie specjalne, gdzie jest Lucy, muszę wykonać. Dobra, to się zrobi niedługo. Dobra, a więc do następnego. Na razie, ziomeczki. Trzymajcie się. Hej!